Witam na kanale Planszowo Stranger Things, instrukcja gry. W tym odcinku omówimy sobie wszystkie rzeczy, które są nam potrzebne, cała wiedza do tego, by rozegrać pierwszy lub drugi sezon tej gry. Drugi sezon jest na odwrotnej stronie, są tam pewne drobne różnice, różnią się przeciwnikami, troszeczkę inny jest też cel. Ogólnie tak, celem gry jest uratowanie Willa. W pierwszym sezonie mamy trzy miejsca, gdzie musimy się udać, pokonać takie stosy zagrożeń i uratujemy Willa. Jeżeli to się uda zrobić, wygraliśmy grę. W drugiej, w drugim sezonie na odwrotnej stronie najpierw musimy uratować Willa, ale to nie wystarczy do wygrania gry. Musimy jeszcze zamknąć bramę. Dopiero po zamknięciu bramy wygraliśmy grę. Natomiast y, możemy niestety przegrać grę. Po pierwsze, jeżeli będziemy w trzecim akcie, już tutaj, i y, gra każe nam przetasować karty akcji w tym trzecim akcie, no to niestety przegraliśmy grę. Również, jeżeli któraś z naszych postaci, poziom jej strachu osiągnie poziom zgrozy, czyli dojdzie do końca tego toru, dowolna z tych postaci, którą, dowolny, dowolna postaci, która bierze udział w danej rozgrywce, niestety też przegraliśmy grę. Dobrze, mamy już cel, więc przejdźmy sobie teraz do, przejdźmy sobie teraz do naszych, do naszej rozgrywki. To, co jeszcze chciałbym tutaj podkreślić, to jak oglądaliście sobie film o przygotowaniu do gry, to tam pozostawiłem żetony na stosach sojuszników odkryte, a powinny być też, pierwszy żeton powinien być w ramach przygotowań odkryty. Gdy wyznaczamy pierwszego gracza, później po kolei gracze będą przystępować do, do swoich akcji. Gdy przychodzi moja w rundzie, w danej rundzie, gdy przychodzi moja, moja tura, ja, każdy z graczy będzie musiał wykonać cztery kroki, cztery fazy. Po pierwsze, będzie się poruszać, z tego możemy zrezygnować, nie musimy się poruszać, możemy pozostać tu, gdzie jesteśmy. Ruch będziemy wykonywać tak długo, aż dotrzemy tam, gdzie chcemy dotrzeć, albo jeżeli wejdziemy na pole zajmowane przez przeciwnika i o ile nie, nasza postać nie ma umiejętności, że możemy przez to pole przejść, musimy się zatrzymać i będziemy zmuszeni do walki z tym przeciwnikiem. W sezonie pierwszym walczymy z Demogorgonem albo z patrolami. W sezonie drugim będziemy walczyć z demopsami. Jest ich łącznie czterech.
Ale tam też walka będzie się odbywać z bramą, będzie, będziemy walczyć z pnączami i tak dalej. Więc tam jest jeszcze kilka rzeczy, które są nadrukowane po prostu na planszach i z którymi musimy stoczyć nasze walki. Dobrze, czyli w pierwszej fazie to się poruszamy. Możemy, nie musimy się poruszać. Każda z postaci ma swoją wartość ruchu. Możemy dodatkowo zagrać kartę akcji, taka jak, przypomnę, te karty akcji mają wartość jeden, dwa lub trzy. Dzięki temu zdobywamy dodatkowe punkty ruchu. Nie musimy wszystkich punktów ruchu wykorzystać, ale tych, których nie wykorzystamy, przepadają, nie przechodzą do następnej tury. Po drugie, jeżeli wejdziemy na lokację, na której nie ma przeciwnika, będziemy mogli wykonać akcję. Natomiast jeżeli wejdziemy na pole, na które jest przeciwnik, jedyną akcją, jaką musimy wykonać, jest walka z przeciwnikiem. Normalnie, jeżeli tam nie ma przeciwnika, możemy, nie musimy wykonywać akcji. Żeby wykonać taką akcję, musimy zagrać minimum jedną kartę akcji. I jakie są akcje, omówimy za chwilę. Jak już wykonamy naszą akcję, następuje tak zwane dobieranie kart. Dobieramy kartę ze stosu, tutaj kart dobierania akcji do ręki, żeby było ich pięć. I teraz tak, jeżeli się okaże, wszystkie karty, które zagrywamy w ogóle akcji, kładziemy sobie koło naszej postaci jako karty już zagrane. Jeszcze ich nie odrzucamy. Odrzucimy je dopiero w, y, później, w kroku, y, w kroku czwartym. Natomiast y, w momencie, gdy będziemy chcieli dobierać nasze karty, żeby uzupełnić rękę do pięciu kart i w tym stosie kart akcji zabraknie kart już, to po pierwsze przesuwamy figurkę jedenastki na następ- do następnego aktu, co oznacza, że będzie się pojawiać więcej kart fabuły, jedna, dwie lub trzy, zależnie czy jesteśmy w pierwszym, drugim czy trzecim akcie. I teraz tak, bierzemy wszystkie karty akcji odrzucone, bierzemy te wszystkie karty, które tutaj mieliśmy zagrane. Musimy sobie zapamiętać, ile mieliśmy kart z takim czerwonym trójkątem niebezpieczeństwa, bo to będzie ważne w następnej, w następnej fazie naszej akcji. Bierzemy te wszystkie karty, tasujemy, tworzymy nowy stos i dobieramy, aż będziemy mieli łącznie dobranych pięć kart. I przechodzimy teraz do kroku, do fazy czwartej, czyli postępu fabuły. Zależnie od tego, czy jesteśmy w fazie pierwszej, drugiej lub trzeciej, będziemy musieli odkryć po kolei jedną, dwie lub trzy karty z danego sezonu, plus tyle dodatkowych kart od zera do pięciu, ile w danej, w danej turze naszej postaci zagraliśmy kart z tym oto znacznikiem niebezpieczeństwa. Przy czym może się okazać, że czy to dzięki przedmiotom, czy, czy dzięki umiejętnościom naszych sojuszników, czy też dzięki odsłoniętym polom laboratorium będziemy mogli zignorować pewną część kart yy, sezonu, fabuły i nie będziemy ich po prostu dobierać. Natomiast w momencie, gdy chcemy dobierać, dobieramy te karty po kolei, tyle ile wyliczyliśmy, czyli na przykład mamy trzeci, trzeci akt, zagraliśmy dwie karty, to jest łącznie pięć, mamy odkryte trzy laboratoria, więc z tych pięciu zostają nam tylko dwa. Musimy jednak dobrać dwie karty, dobieramy pierwszą kartę, rozpatrujemy, odrzucamy ją na stos kart odrzuconych, dobieramy drugą kartę, rozpatrujemy, ale w momencie, gdy mamy dobrać ileś tam kart yy, fabuły i kartą, którą odsłonimy, yy, będzie karta koniec dnia, to wszystkie karty fabuły, które byśmy mieli jeszcze dodatkowo yy, dobrać, ignorujemy, nie dobieramy. Dlatego, że koniec dnia mówi nam przemieść Demogorgona do dowolnej lokacji po drugiej stronie. Wybieramy sobie miejsce, gdzie go przemieścimy, ale pod warunkiem, znaczy nie jest napisane tutaj, że on musi być na górze, więc pytanie, czy ja mogę go przenieść, jeżeli jest na dole. Nie jest to tutaj wyjaśnione jakby. I nie dobieramy więcej kart scen w tej turze. Bierzemy wszystkie karty odrzucone, bierzemy ten stos pozostałych kart sezonu, tasujemy i tworzymy nowy stos po prostu. Dzięki temu po prostu ten stos kart fabuły nam się zresetuje. To są wszystkie cztery kroki, które wykonujemy w naszej w naszej turze po prostu, nie? W sezonie drugim karty, karty scen mogą nam kazać dokładać na planszę demopsy. Jeżeli są już wyłożone cztery, cztery, jeżeli cztery figurki psów są wyłożone na planszę, kartę ignorujemy, nic się dzieje. Natomiast jeżeli nie ma, będziemy dokładać i automatycznie tworzymy stos trzech zakrytych żetonów po prostu tej trudności, którymi będziemy musieli walczyć, żeby pokonać takiego psa i go wyeliminować. Przejdźmy, wróćmy sobie teraz do fazy, do fazy wykonywania akcji. Mamy dwa rodzaje akcji. Akcje, które są bezpieczne, nic nas nie kosztują, zawsze możemy je bezkosztowo wykonać, oraz akcje obarczone pewnym ryzykiem, w których będziemy musieli się zmierzyć z tymi oto stosami żetonów. Akcji bezpiecznych są trzy. Po pierwsze jest to akcja wyluzuj. Na różnych polach, czy tutaj, czy tutaj możemy wyluzować. Wyluzowanie polega na tym, że zmniejszamy nasz stres. Tu zmniejszamy go o jeden, tu zmniejszamy go aż o dwa. I do tego już w momencie, jak ja sobie tylko zajrzę do instrukcji, żeby być precyzyjnym, możesz obniżyć swój o tyle, ile wynosi całkowita wartość twojej akcji. Musimy zagrać minimum jedną kartę, żeby móc wykonać taką akcję, czy to bezpieczną, czy, czy ryzykowną. Ona ma jakąś tam wartość, plus, plus mówię, tutaj jeden, a tutaj doliczamy do tej akcji plus, plus dwa po prostu, nie?
Dodatkowo. Tutaj nic nie doliczamy, a tu doliczamy plus dwa. Czyli tutaj w tym miejscu to jest, wyluzujemy się tyle, ile wynosi karta akcji, a tu wyluzujemy tyle, ile wynosi siła naszej akcji plus jeszcze dwa. O tyle zmniejszamy nasz stres. Oczywiście nie możemy go zmniejszyć bardziej niż przesuwając ten znacznik do pola start. Przypomnę, że jeżeli w drugą stronę wkroczy, wkroczymy lub przekroczymy to czerwone pole, to automatycznie przegraliśmy grę. To jest pierwsza rzecz. Drugą rzeczą taką bezkosztową to jest zdobywanie przedmiotów. Te przedmioty możemy zdobywać w różnych lokacjach. Normalnie jest tak, że wchodzimy na taką lokację, wybieramy akcję zdobądź przedmiot, zagrywamy kartę akcji. Taka jakaś siła tej akcji, dobieramy tyle kart przedmiotów. Natomiast na tym polu dobiera, do, do siły naszej akcji dodajemy jeszcze dwa, czyli dobieramy jeszcze dwie karty. Z tych kart, które sobie dobraliśmy, wybieramy tylko jedną kartę i dokładamy ją do naszej planszetki. Każda postać może mieć maksymalnie dwa przedmioty. Jeżeli mamy już dwa przedmioty i chcieliśmy dobrać jeszcze jeden, dobieramy trzeci. Wówczas jeden z tych przedmiotów, czy ten nowy, czy ten, który już posiadamy, musimy odrzucić. Przedmiotów nie możemy przekazać innej postaci, możemy jedynie odrzucić, żeby ktoś mógł sobie spróbować dogra-, dobrać je ponownie. Podobnie z sojusznikami. Sojusznika jak sobie dobiorę, akurat sojuszników mogę mieć dowolną ilość, ale jak sobie go dobiorę, to nie mogę go przekazać i akurat nie mogę go też odrzucić po prostu. Przypomnę jeszcze tylko, że akcja nie jest obowiązkowa, z wyjątkiem akcji walki, więc mogę, ale nie muszę. Mogę wejść na jakąś lokację i nie wykonać tam żadnej akcji. Ostatnią akcją, która jest bezkosztowa, bezpieczna, jest zdobywanie informacji. Wchodzimy na posterunek policji i odrzucamy, zagrywamy jakąś kartę akcji. Taka jaka jest siła tej akcji, będziemy mogli na tylu stosach odwrócić wierzchni żeton z tym wykrzyknikiem po prostu. Jeżeli na przykład zagramy taką akcję o sile cztery, będziemy mogli wybrać cztery dowolne stosy, które są zakryte i ten wierzchni żeton sobie odkryć. Będziemy mieli taką troszeczkę informację o tym, z czym się tutaj będziemy musieli zmierzyć. I to jest wszystko, jeżeli chodzi o akcje bezpieczne. Akcje obarczone ryzykiem różnią się od tych bezpiecznych tym, że aby wykonać daną akcję, będziemy musieli pokonać, będziemy musieli się zmierzyć z takim stosem, z takim stosem mm, zagrożeń po prostu, nie? Polega to na tym, że wchodzimy na taką lokację, gdzie powiązaną właśnie, na przykład chcemy zdobyć sojusznika, Wchodzimy na taką pole ten, zagrywamy jakieś akcje, one łącznie mają jakąś siłę. Możemy do tego doliczyć na przykład bonusy z, z naszych sojuszników, czy bonusy z naszej postaci, czy bonusy z posiadanych przedmiotów. Sumujemy to wszystko, na przykład to jest wartość osiem. Bierzemy do ręki taki oto stos, odkrywamy go i liczymy, jaki jest stopień trudności tego stosu. Jeżeli siła naszej akcji jest równa lub większa, odrzucamy wszystkie te żetony do wspólnej puli i możemy wykonać taką akcję. Natomiast jeżeli siła naszej akcji jest mniejsza, to niestety musimy wyliczyć, jaka jest różnica. To może być jeden lub więcej punktów. I tyle strachu otrzymamy, ile wynosi właśnie ta różnica. To jest po pierwsze. Po drugie, wszystkie te żetony, które przed chwilą żeśmy sobie podejrzeli, odkryli, odkrywamy stroną zakrętą, mieszamy, jeden z nich losowo odrzucamy, nie podglądając jego wartości. Co powoduje, że będzie tych żetonów na przyszłość mniej. Ciekawa sytuacja jest wtedy, kiedy był tylko jeden żeton i przegraliśmy takie starcie. Mimo że przegraliśmy, czyli musimy ponieść karę w postaci zwiększenia naszego stresu, to jednak ten żeton odrzucamy, a ponieważ go odrzuciliśmy, tu już nie ma żadnego żetonu, możemy mimo to, żeśmy przegrali, ale nie ma jednak już żadnego żetonu, wykonać akcję tej lokacji. Normalnie, jakbyśmy przegrali, by zostały tam jeszcze żetony, nie moglibyśmy wykonać takiej akcji. Jakie akcje możemy wykonać i które są niebezpieczne? Zacznijmy od tego, że możemy zdobywać sojuszników. Wchodzimy na taką lokację powiązaną ze sojusznikami, zagrywamy akcję. Jeżeli nam się udało yy, zlikwidować ten stos, będziemy mogli dobrać sobie kartę sojusznika, kładziemy go obok naszej postaci. To pole się zwolniło i jeśli mamy jeszcze stos kart yy, sojuszników, dobieramy kolejną postać, sprawdzamy, jaka jest liczba w prawym górnym rogu i tworzymy nowy stos żetonów w takiej ilości, dwa lub trzy żetony zakryte. Dzięki temu będzie można zdobyć kolejnego sojusznika. To jest pierwsza rzecz. Drugą rzeczą, którą możemy wykonać, to będzie, będzie eksploracja laboratorium. Ona jest nam potrzebna do tego, żebyśmy mogli ignorować jedną, dwie lub trzy, aż trzy karty sezonu po prostu, żebyśmy ich nie odkrywali. To jest bardzo fajna rzecz. Tak samo musimy się zmierzyć i, i po prostu stopniowo ten, mówię, tutaj przedmioty mogą nam dać też konkretne bonusy. Następną rzeczą, następną taką akcją, którą możemy wykonać, to jest skorzystanie z mocy jedenastki. Tych mocy mamy tutaj różnych. Inne są na pierwszym sezonie, inne są w drugim. Żeby móc skorzystać z, z mocy jedenastki, po pierwsze przy danej mocy musi jeszcze być stos żetonów. Jeżeli nie ma tam już jakiegoś tego żetonu, ta akcja została już użyta, wyczerpana i niestety nie będzie do nas dostępna. Akcje jedenastki są jednorazowe.
Jeżeli nam się uda pokonać taki żeton, odrzu- taki stos żetonów, odrzucamy te żetony i wykonujemy przypisaną do nich akcję. Po prostu. Jeżeli przegraliśmy, zmniejszamy liczbę żetonów i ponosimy karę w postaci zwiększonego, zwiększonego stresu. Tak? I coś jeszcze tutaj jest? Nie, teraz będą już chyba akcje Eksploruj. Aha, jeszcze jest akcja Ratuj Willa, prawda? Czy to w jednej, czy w drugiej, w tej będzie akcja Willa. Tak samo musimy to pokonać. Po prostu taki stos, żeby go odrzucić i tyle. To, co jest ważne, akcje nie są obowiązkowe, też jeszcze raz przypominam, i akcje na danej lokacji możemy wykonać tylko wtedy, kiedy nie ma tam figurki przeciwnika. Jeżeli jest, jedyną akcją, którą możemy wykonać, jest akcja walki. I teraz na czym polega walka? walka? W pierwszym sezonie walczymy albo z patrolami. One mają tutaj jeden wspólny stos składający się z czterech żetonów, yy, który musimy pokonać. Natomiast Demogorgon ma takie wspólne pole, może mieć do ośmiu takich stosów, więc jeżeli z nimi walczymy, wybieramy sobie, z którym stosem chcemy się zmierzyć. Jeżeli udało nam się taki stos pokonać, wówczas odrzucamy wszystkie żetony z tego stosu i teraz jest coś takiego, że w przypadku patrolu będziemy mogli po prostu przesunąć, czy w przypadku Demogorgona, jeżeli pokonamy taki stos, będziemy mogli przesunąć sobie po prostu tą, y, y, tą figurkę, czy ten żeton patrolu na inne miejsce. W przypadku patrolu możemy to, patrol możemy przesunąć na absolutnie dowolne miejsce, na dowolną lokację na planszy, tak? Natomiast jeżeli się okaże, że walczymy z Demogorgonem i są tu jeszcze jakieś stosy, to przesuwamy go tylko na lokację sąsiednią. Jeżeli tu już nie ma żadnych stosów, to nadal musimy walczyć, ale zagrywając jedną kartę akcji zawsze automatycznie wygrywamy i możemy temu Demogorgona przemieścić na dowolną lokację w tunelach. Po prostu przesyłamy go do podziemi. To jest pierwsza rzecz. Czyli walkę w pierwszym sezonie walczymy albo z Demogorgonem, albo z patrolami. W drugim sezonie będziemy walczyć przede wszystkim z demopsami. To jest bardzo ważne, dlatego że chcemy się pozbyć psów, bo żeby wygrać drugi sezon, musimy zamknąć bramę. Żeby zamknąć bramę, musimy najpierw uratować Willa. Jak już pozbędziemy się wszystkich stosów przy akcji Uratuj Willa, wtedy możemy przystąpić do akcji Zamknij bramę, ale ta brama jest wzmacniana przez każdego psa, który jest na planszy i przez każde pnącze, są pola z pnączami, które mają jeszcze stosy. Więc musimy walczyć, walczyć tak. Jak walczymy z psami, to te, psamy, te psy będziemy mogli odsyłać z gry. Aha, właśnie. W pierwszym sezonie Demogorgona możemy tylko przesuwać, ale nie możemy go zlikwidować. Jeżeli chodzi o patrole, te patrole możemy przesuwać, ale umiejętność jedenastki pozwala nam jeden z tych patroli po prostu wyeliminować z gry. Jeżeli gra mówi, że mamy coś usunąć z gry, czy to właśnie tutaj patrol w pierwszym sezonie, czy jakąś kartę, usuwamy ją z gry, ona wraca do pudełka po prostu, nie? Natomiast w drugim sezonie będziemy walczyć z psami, które możemy zdjąć z planszy. Nie eliminujemy ich z gry, ale zdejmujemy z planszy, przez jakiś czas ich nie ma. Po prostu dzięki temu będzie nam po prostu łatwiej. W momencie, gdy, przypomnę, jak karta fabuły każe nam wrócić do takiego psa, musimy stworzyć nowy stos trzech żetonów zakrytych. Druga rzecz, jeżeli są tam takie pola, lokacje z pnączami i tam przy jakimś pnączu jest stos żetonów, warto taki stos po prostu zlikwidować, dlatego że im więcej tam jest żetonów, tym silniejszy jest nasz przeciwnik, nasza brama, którą chcemy zamknąć. Usuwamy te, te, te pnącza, po prostu oczyszczamy taką lokację, nie? Kolejną rzeczą, którą właśnie w drugim sezonie, to jest zamknięcie bramy. Przy czym zamknięcie bramy, brama ma swój stos żetonów, ale do siły tych żetonów doliczamy, doliczamy liczbę demo psów, które są na planszy. Jeżeli nie ma żadnego, to zero. Jeżeli są wszystkie cztery, to cztery punkty dodatkowe. I doliczamy tyle żetonów, ile jest na stosach pnączy. Może to być od zera aż do dwunastu żetonów. Ja przypomnę, że na każdym stosie może być tylko maksymalnie cztery żetony. No i właśnie, to są wszystkie akcje, które możemy wykonać, a wspomnieliśmy o tym, że na danym polu mogą się pojawić maksymalnie cztery żetony. To wspomnijmy też o tym, że karta, karta fabuły może nam dokazać na jakiś wskazany, na jakiś wskazany, mm, wskazany stos żetonów dołożyć kolejny. Jeżeli nie ma tam jeszcze czterech żetonów, możemy dołożyć czwarty. Jeżeli yy, wierzchni żeton jest zakryty, nowy żeton dokładamy na wierzchu. Jeżeli wierzchni żeton jest odkryty, nowy żeton dokładamy yy, zakryty yy, pod spód yy, tego, pod spód yy, danego stosu. Natomiast jeżeli się okaże, że są już cztery, nie możemy dołożyć, to liczymy, ilu żetonów nie możemy dołożyć, odrzucamy je do wspólnej puli i każda z postaci w grze dostaje tyle punktów stresu, ile tych żetonów żeśmy odrzucili.
Jak już mówiliśmy o ruchu, to dołożę tylko jeszcze jedną rzecz, mianowicie jeżeli poruszamy się po tunelach, możemy się poruszać po tunelach, które mają taki napis poziom strachu plus jeden. Jeżeli będziemy przechodzić przez taki tunel w trakcie naszego ruchu, wówczas dodatkowo dostajemy karę, która każe nam podwyższyć o jedną wartość naszego, naszego strachu na torze strachu. Dobrze, słuchajcie, to jest wszystko. Tutaj mamy podsumowanie, przypomnienie najważniejszych rzeczy, które możemy sobie wykonać po prostu w trakcie gry. Może mnie się to uda tutaj nie położyć, nie uda nam się. To sobie położymy tutaj. Dobrze, i słuchajcie, bardzo dziękuję, że tutaj ze mną byliście. Napiszcie komentarz, czy graliście, czy oglądaliście sezon. Ja w tej chwili oglądam drugi sezon. Pierwszy mi się nawet w miarę podobał, nie, nie jakoś tam urywał. Ja nie lubię horroru, więc to trzeba wziąć pod uwagę to, że to nie są moje klimaty po prostu, nie? Więc y, oglądam czasami filmy określane mianem gatunku horror, y, ale oglądam je tylko dlatego, że to są naprawdę świetne filmy. Jak to jest słaby, to ja go ignoruję. Y, po ten sezon bym normalnie nie sięgnął. Sięgnąłem dlatego, że, y, że po prostu dostałem tą grę od wydawnictwa Portal Games do recenzji, za co bardzo dziękuję. Y, I oglądam. Pierwszy sezon mi się podobał, drugi już mi się, jestem w drugim odcinku, y, niespecjalnie mi się podoba akurat, nie? To zobaczymy, pewnie obejrzę. Natomiast jeżeli jesteście fanami serialu, no to gra też pewnie wam przypadnie, bo jest bardzo fajnie, dużo jest nawiązań do tego i w taki fajny sposób do tej gry. Po prostu. Dobra, słuchajcie, zostawcie subskrypcję, żeby nas było na kanale jak najwięcej. Napiszcie komentarz, czy oglądaliście, czy jesteście fanami, czy lubicie horrory, czy graliście w tą grę po prostu, czy czekacie na piąty sezon i, i tak dalej. Dajcie łapki, zaproście swoich przyjaciół i tak dalej, nie? Dziękuję bardzo. Widzimy się na rozgrywce sezon pierwszy.